Tak ryczy niedźwiedź. A co jeszcze robi? O tym dzisiaj. To jest program wojsko polskie kropka p l. Adam Krzykowski. Dzień dobry. Z poligonu w Nowej Dębie.
Wojsko rośnie w siłę, czyli rok od wejścia w życie ustawy o obronie ojczyzny. Orkan w Zatoce Gdańskiej. Ostry pazur niedźwiedzia na poligonie w Nowej Dębie. Trenuj jak żołnierz. Polacy tłumnie ruszyli na ćwiczenia z wojskiem.
Kraby na dobre zadomowiły się już na poligonie w Nowej Dębie, a tak właśnie szkoli się żelazna dywizja, która jest doskonałym przykładem tego, jak rozwija się polskie wojsko. Właśnie mija rok funkcjonowania ustawy o obronie ojczyzny, która wprowadziła armię na zdecydowanie wyższy poziom.
Ustawa o obronie ojczyzny dała możliwości zwiększenia liczebności wojska. Chodzi między innymi o uruchomienie dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Tylko w tym roku przysięgę złożyło dziewięć tysięcy ochotników.
Nie dopuścimy do tego, żeby na ziemi polskiej pojawiały się takie zdarzenia, tragiczne zdarzenia jak w Buczy czy w Irpieniu. Wojsko Polskie poprzez swoją siłę ma odstraszać agresora. W tym procesie właśnie kluczową rolę odgrywa ustawa o obronie ojczyzny.
Musimy mieć odpowiednią ilość żołnierzy i odpowiednią ilość rezerwistów przeszkolonych, zdolnych do walki, zdolnych fizycznie i, co równie ważne, zdolnych psychicznie.
Nowością jest obecność psychologa już podczas kwalifikacji wojskowej. Ustawa uprościła szereg procedur, skracając drogę do wojskowej służby.
Te mechanizmy funkcjonują w stu procentach. Przypomnę, że od czerwca ubiegłego roku do końca grudnia wcieliliśmy ponad szesnaście tysięcy żołnierzy dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej.
Nowe przepisy umożliwiły też rekordowe inwestycje w najnowocześniejszy sprzęt ze Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i Korei Południowej.
Efekty to chociażby to wszystko, co zamówiliśmy w Korei Południowej, a więc czołgi K dwa, armatohaubice K dziewięć, samoloty F A pięćdziesiąt. Ten sprzęt już jest w Polsce, już jest w Wojsku Polskim.
Wszystkie kontrakty, które są realizowane przez Agencję Uzbrojenia, wszystkie te decyzje pomagają też odbudować w Polsce niektóre kompetencje. Zakup czołgów K dwa jest tutaj najbardziej Takim pokazowym przykładem.
Bo koreańskie maszyny mają być serwisowane i produkowane w Polsce. Wraz z odbudową możliwości polskiej zbrojeniówki trwa odbudowa jednostek wojskowych.
Fatalnym rokiem był rok dwa tysiące jedenasty, kiedy zlikwidowano bardzo wiele jednostek Wojska Polskiego na czele z pierwszą Warszawską Dywizją Zmechanizowaną imienia Tadeusza Kościuszki.
Polska armia rośnie w siłę w powietrzu, na wodzie, lądzie, ale także w cyberprzestrzeni, która na szczycie NATO w Warszawie w dwa tysiące szesnastym roku uznana została za domenę działań wojennych.
Po raz pierwszy na poziomie ustawowej zdecydowaliśmy, zdefiniowaliśmy Wojska Obrony Cyberprzestrzeni i ten nowy komponent sił zbrojnych jako taka wydzielona siła jest tutaj ważnym elementem. Są określone zadania dla dowódcy.
Rok funkcjonowania ustawy o obronie ojczyzny znacznie zmienił status Polski w NATO.
Status liczącego się poważnego, to było to marzenie mojego świętej pamięci brata, by o Polsce mówiono jako państwie poważnym i podmiotowego, suwerennego państwa.
W ciągu dwóch lat, jeżeli tylko będziemy kontynuować swoją misję, polityczną misję, doprowadzimy do tego, że polskie siły lądowe będą najsilniejsze w Europie.
Docelowo polskie wojsko będzie liczyć trzysta tysięcy żołnierzy, co uczyni je najliczniejszą armią Europy.
Nasi żołnierze szkolą się na lądzie, szkolą się też na wodzie. Wszystko po to, by chronić nie tylko Polskę, ale całą wschodnią flankę NATO.
Morski poligon w Zatoce Gdańskiej. To właśnie tutaj ćwiczą marynarze z O R P Orkan. W grze przede wszystkim artyleria.
Załoga okrętu O R P Orkan zakończyła strzelania artyleryjskie. Realizowali kilka rodzajów strzelań do celu powietrznego oraz do makiety miny morskiej.
Takie szkolenie służy zwiększeniu bezpieczeństwa na Bałtyku, a to przecież tą drogą do portów w Gdańsku, Gdyni i Świnoujściu docierają kontenerowce i gazowce. O R P Orkan, jeden z najnowocześniejszych polskich okrętów rakietowych, strzeże jednak przede wszystkim morskiej granicy kraju.
Naszą główną siłą są nasi ludzie, którzy są niezwykle dobrze wyszkoleni, są bardzo zdeterminowani do osiągania swoich celów. Są, są żołnierzami, którzy za wszelką cenę będą bronić naszego kraju, jeżeli zajdzie taka potrzeba, a tego typu działania podnoszą tylko i wyłącznie ich kwalifikacje.
Ćwiczenia, nieustanne podnoszenie kwalifikacji i zwiększanie liczebności naszej armii to od ponad roku, od wybuchu wojny na Ukrainie, zadanie numer jeden Wojska Polskiego. Wszystko zgodnie z natowską zasadą odstraszania i obrony.
O zwiększaniu bezpieczeństwa sojuszu, zwłaszcza wschodniej flanki, i skoordynowaniu militarnej pomocy Ukrainie w Warszawie rozmawiali ministrowie obrony państw bukaresztańskiej dziewiątki.
Jesteśmy skoncentrowani na wzmacnianiu naszych sił zbrojnych poprzez współpracę, ale także poprzez przeprowadzanie działań modernizacyjnych, rozbudowujących siły zbrojne Sojuszu Północnoatlantyckiego.
A w tej sprawie Polska jest jednym z natowskich prymusów. Prowadzimy największy w historii program modernizacji sił zbrojnych. To nie tylko zakupy za oceanem i w Korei Południowej, ale też rozwój polskiej zbrojeniówki. Na przykład nowoczesny polski krab będzie produkowany także w gliwickim Bumarze.
To jest szansa na rozwój firmy w przyszłości. To jest też szansa na to, żeby powstały kolejne dodatkowe miejsca pracy, tu właśnie w Gliwicach.
Jest bardzo duże zainteresowanie krabami, bardzo duże zainteresowanie piorunami, także odczuwamy to zainteresowanie w związku z tym, że nasz sprzęt walczy na tej wojnie.
Dodatkowo wysłane na ukraiński front z inicjatywy Polski czołgi Leopard będą remontowane w Gliwicach. Ta decyzja zapadła w Ramstein podczas spotkania grupy kontaktowej do spraw pomocy Ukrainie. Rozmowy ministrów obrony prawie pięćdziesięciu państw dotyczyły kwestii dalszego wspierania walczących na froncie.
Teraz najważniejsze, by pomóc Ukrainie pozostać krajem suwerennym, niepodległym. Bez tego nie będzie o czym rozmawiać w kontekście ukraińskiego członkostwa w NATO.
To temat na po wojnie. Na razie ukraińska armia przygotowuje się do kontrofensywy celem wyparcie Rosjan ze swoich ziem.
Niedźwiedź dwadzieścia trzy to największe w tym roku ćwiczenie osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej wspólnie z sojusznikami z Rumunii i Słowenii. Kilka tysięcy żołnierzy i kilkaset jednostek sprzętu. Zarówno tu, na poligonie w Nowej Dębie, jak i w terenie przygodnym, z wykorzystaniem doświadczeń płynących z wojny na Ukrainie.
Armia w drodze na ćwiczenia. Tak zaczynał się Niedźwiedź dwadzieścia trzy, największe tegoroczne manewry osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej.
Staramy się zgrywać nasze pododdziały, budować wspólne zaufanie. Razem oczywiście jesteśmy silniejsi, więc staramy się jak najlepiej to robić nie tylko na poligonach, ale również w terenie tak zwanym przygodnym, poza poligonami, wykorzystując infrastrukturę cywilną.
Dlatego widok wojskowych kolumn na drogach i wojskowego sprzętu w niewielkich miejscowościach południowo-wschodniej Polski nie powinien nikogo dziwić. Bliskie spotkanie z wojskiem to kwestia czasu. W końcu w Niedźwiedziu bierze udział kilka tysięcy żołnierzy ze wszystkich jednostek Żelaznej Dywizji.
Staramy się korzystać z terenu przygodnego, czyli korzystamy tylko i wyłącznie poli- z poligonów, tak jak w dniu dzisiejszym na poligonie Nowa Dęba, wykonując zadania ogniowe, natomiast wszystkie stanowiska dowodzenia, wszystkie jednostki wojskowe, które wyszły z miejsc stałych dyslokacji, Staramy się, aby pierwsze miejsca ich operacyjnego przeznaczenia znajdowały się poza poligonami.
Ale na poligonie w Nowej Dębie też nie brakuje żołnierzy i sprzętu. Tu ćwiczony jest każdy element, od zwiadu po strzelanie z polskich krabów.
Kierowanie ogniem jest ostatnim elementem przygotowania pododdziału do, do walki. Wcześniej trenowaliśmy manewry, zarówno wojskiem, jak i ogniem. W dniu dzisiejszym połączyliśmy te wszystkie manewry plus wsparcie artyleryjskie i wyszło dobrze. Jest to element przygotowania nas do większego ćwiczenia, ćwiczenia Anakonda dwadzieścia trzy, gdzie ta grupa bojowa prze-, przerodzi się w grupę międzynarodową.
Międzynarodowo zresztą już jest. Wraz z Żelazną Dywizją ćwiczą oddziały z Rumunii i Słowenii, a także, to nowość, żołnierze rezerwy.
Pierwsze wnioski, e, bardzo duża frekwencja żołnierzy rezerwy, za co tu i w tym miejscu jako dowódca Żelaznej Dywizji bardzo serdecznie dziękuję, dlatego że widzimy w tej chwili już coraz lepszą, nową jakość, jeżeli chodzi o, o, o żołnierzy rezerwy, którzy przede wszystkim, e, ja to powiem tak po, po żołniersku, znają się na robocie, a przede wszystkim są e, zmotywowani i są chętni do nauki przede wszystkim nowego sprzętu, którego w Żelaznej Dywizji z dnia na dzień po prostu przybywa.
Dla Żelaznej Dywizji Niedźwiedź to też jeden z ostatnich sprawdzianów przed certyfikacją kolejnych jednostek osiemnastego Pułku Artylerii z Nowej Dęby i osiemnastego Pułku Przeciwlotniczego z Sitańca. Obydwie formacje są już niemal gotowe do działania.
W tym roku kolejny egzamin dojrzałości dla Pułku Przeciwlotniczego i Pułku Artylerii. Na jesień będą rozgrywane ćwiczenia, w których stanowiska dowodzenia będą poddawane certyfikacji i jeżeli się uda, jeżeli zespół certyfikujący oceni pozytywnie udział tych jednostek, otrzymają one również status Combat Ready, czyli pełnej gotowości operacyjnej.
A przed całą Żelazną Dywizją za chwilę inny sprawdzian, tegoroczna Anakonda, czyli największe ćwiczenia Wojska Polskiego.
Żelazna Dywizja otwiera się na ochotników, którzy chcą zasmakować żołnierskiego życia. Zobaczmy zatem, jak wygląda taki trening z wojskiem i nie ma co się wycofywać rakiem.
Trzymamy. Instruktorzy, sprawdzić stabilność postawy. Zgrywamy przyrządy celownicze.
Trzymanie broni i stabilność postawy to podstawy, które zna każdy żołnierz polskiej armii, ale też podstawy, których może się nauczyć każdy uczestnik akcji Trenuj z Wojskiem.
Projekt skierowany jest do obywateli naszego kraju, którzy chcą podnieść poczucie swojego bezpieczeństwa, nabyć umiejętności proobronne, jak zachować się w czasie ostrzału, jak nałożyć maskę przeciwgazową, będą mogli rzucić granatem ćwiczebnym.
Poznać budowę broni, jej obsługę, załadować broń, oddać strzał na trenażerze.
Nasz punkt nauczania oparty jest o zapoznaniu uczestników akcji z budową, zasadami działania karabinka M S B S Grot oraz przyjmowania postaw strzeleckich, ładowanie, rozładowanie broni oraz w ostatniej kolejności wykonujemy rzut granatem R G czterdzieści dwa.
Podczas treningu z wojskiem w Akademii Wojsk Lądowych we Wrocławiu można było poczuć się jak na prawdziwym polu walki. Umożliwiły to zajęcia z wykorzystaniem laserowego systemu strzelań.
Bez systemu L S S nie można takich rzeczy przeprowadzić. Jest też dobre dla dowódców, którzy mogą wyciągać jakieś wnioski po prowadzonych działaniach i instruować żołnierzy i dawać jakieś rady.
Kolejny punkt. Nauka przetrwania w najtrudniejszych warunkach. Przykładowy scenariusz: zgubienie się w lesie, bez telefonu, nawigacji i zapalniczki.
Psychika jest nieodłącznym elementem survivalu. Natomiast dzisiaj kandydaci trenują tutaj elementy z rozpalania ognia.
Dosłownie próbują wykrzesać ten ogień.
Dokładnie. Techniki, które mogą, z którymi mogą się zapoznać, no, pozwolą im na wykorzystanie ich w różnych strefach klimatycznych.
Zajęcia zorganizowane na terenie Akademii Marynarki Wojennej to rzucenie uczestników akcji na głęboką wodę, dosłownie do głębinowego basenu.
Jest to basen o szerokości ośmiu metrów, długości piętnastu metrów i o głębokości czterech i pół metra. Jest specjalnie dedykowany do zajęć tego typu, czyli do zajęć związanych z ćwiczeniami ratowniczymi.
Po wyskoczeniu z basenu skok na matę.
Nie było taryfy ulgowej, z tego też względu, że chciałem, aby te zajęcia wyglądały tak, jak mają wyglądać, jeśli chodzi o postawy judo, samoobrony, Krav Magi.
Przede wszystkim tutaj nauczamy podstawowych form obrony, podstawowe zachowania, jakie mogą wystąpić i powinny wystąpić w trakcie zagrożeń. Tu akurat mamy przed kijem, ale podobne będą zachowania, jeżeli będą zagrożenia przed bronią białą.
Kolejne edycje akcji Trenuj z Wojskiem przyciągają setki uczestników. Do tej pory instruktorzy w mundurach przeszkolili kilkanaście tysięcy Polaków.
Jestem instruktorem w Zakładzie Teorii i Praktyki Strzelań Akademii Wojsk Lądowych. To jest moja profesja, to jest moja pasja i zawsze mnie cieszy, jeśli przychodzą ludzie i chcą, i są zaangażowani i chcą się nauczyć tych podstaw budowy, zasad działania i posługiwania się bronią.
Uczestniczę po raz drugi w takim święcie, jak tutaj jest, szkoleniowym. Świetna, świetna rzecz dla każdego, który nie był w wojsku. Polecam każdemu, zachęcam. Super sprawa, naprawdę. Przeżycie wielkie.
Dla wszystkich, którzy po zakończeniu ośmiogodzinnego szkolenia czują niedosyt, armia przygotowała specjalną edycję akcji Trenuj z Wojskiem pod hasłem Trenuj jak żołnierz. To szesnastodniowe szkolenia, które będą organizowane w całym kraju w lipcu i sierpniu. My już nie możemy się doczekać.
Tak strzelają kraby, spajki i B W P. No to i u nas czas na szybkie strzały.
Na początek biegniemy na Wojskowy Dzień Sportu. W szóstym Batalionie Powietrzno-Desantowym w Gliwicach żołnierze dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej testowali swoją sprawność.
Żołnierze wojsk powietrzno-desantowych są elitą sił zbrojnych i wysoki stopień wytrenowania fizycznego jest tutaj niezbędny.
Dlatego wojskowi dbają o dobrą kondycję codziennie, nie tylko od święta. Ruszamy na kurs komunikacji strategicznej certyfikowany przez NATO. Jest to pierwsze tego typu szkolenie w polskich siłach zbrojnych. Program opiera się głównie na sposobie postrzegania i prowadzenia komunikacji strategicznej przez Sojusz. Oprócz Polaków w kursie uczestniczą osoby między innymi z Norwegii, Bułgarii, Islandii, Francji, Hiszpanii i Belgii. Teraz będzie ogłoszenie. Ministerstwo Obrony Narodowej zaprasza do udziału w trzeciej edycji konkursu pod kryptonimem Mur, ale Historia Wojska Polskiego. Dzięki akcji można otrzymać dofinansowanie na działania patriotyczne, edukacyjne i mural. Na ich realizację resort obrony zaplanował w sumie półtora miliona złotych. Wnioski należy składać do piętnastego maja.
Mural w Twojej okolicy może opowiadać o bohaterstwie, sile i odwadze naszych żołnierzy. Dawniej i dziś. Wspólnie uczcijmy Święto Wojska Polskiego. Jak zdobyć dofinansowanie? Zobacz na w w w kropka mon kropka gov kropka p l.
Kolorujemy dalej. Konkretniej mówiąc, pokażemy Państwu malowanie jednego z egzemplarzy F A pięćdziesiąt. Pierwsze samoloty z biało-czerwoną szachownicą przylecą do dwudziestej trzeciej Bazy Lotnictwa Taktycznego w Mińsku Mazowieckim już w tym roku. Najnowszy nabytek sił powietrznych zobaczymy także w sierpniu podczas Air Show w Radomiu. Pora na krawat, czyli koncert różnych artystów Wojskowej Akademii Technicznej. I tu nie ma co za dużo mówić, więc podziwiamy.
Idę wieczorem chodnikiem sam, słyszę jej kroki, co robić mam.
Na koniec pędzimy na czwarty rajd motocyklowy weteranów w Bydgoszczy. Motocykliści wyruszyli odwiedzić mogiły kolegów poległych na misjach zagranicznych.
Już kolejny raz jedziemy w rajdzie motocyklowym weteranów, by okazać szacunek naszym kolegom żołnierzom i funkcjonariuszom, którzy stracili życie w misjach zagranicznych.
Rajd motocyklowy organizowany przez Centrum Weterana to symboliczne przedsięwzięcie ważne dla upamiętnienia żołnierzy poległych i dla ich rodzin. Cześć ich pamięci!
Dla nas, dla dzieci żołnierzy poległych na misjach, to bardzo ważne, że koledzy i przyjaciele pamiętają o naszych ojcach.
Nikt nie umiera na ziemi, dopóki żyje w sercach tych, którzy zostają.
Czas niedźwiedzia się kończy, teraz przyjdzie czas na anakondę. My też kończymy, ale spotykamy się za tydzień o stałej porze. Do zobaczenia!